Drodzy bracia i siostry powołani na synod, czcigodni księża biskupi pomocniczy, biskupie Marku, biskupie Adamie, drodzy prezbiterzy, bracia i siostry, chciałem otworzyć, otworzyć oficjalnie trzecią sesję plenarną naszego drugiego synodu Archidiecezji Katowickiej. Dzisiaj mamy podjąć dwa tematy: nowa ewangelizacja i sprawa misji naszego Kościoła. I tak się składa, chciałem na to zwrócić uwagę, że jakby mottem tego naszego dzisiejszego dnia staje się widzenie świętego Pawła opisane w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Macedończyk, który woła do świętego Pawła: przepraw się do nas i pomóż nam. Pytanie dzisiejsze brzmi tak: co jest Macedonią, gdzie jest Macedonia? A to wołanie jest ciągle aktualne. Przybądź do nas, przepraw się do nas i pomóż nam. I właśnie nad tym przeprawianiem się chcemy dzisiaj się zastanawiać, dyskutować. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w klimacie miesiąca maja, tak właśnie bardzo bogatego w ewangelizujące treści, począwszy od maryjnego fiat, a skończywszy na tej syntezie Ewangelii, jaką są słowa zapisane w trzecim rozdziale Ewangelii Świętego Jana w wierszu szesnastym: tak Bóg świat umiłował, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Moi drodzy, Kościół wierny misyjnemu nakazowi czy rozkazowi Chrystusa: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Kościół zawsze ewangelizuje i właściwie możemy powiedzieć, że Kościół nigdy ewangelizacji nie przerwał. Każdego dnia sprawuje misterium eucharystyczne.